Jung So-jin powołuje powyższą na premiera, prezydent Pak dong ho Będę ci służyła tak jak ty służyłeś jako premier zmarłemu prezydentowi. Będę sumiennym premierem. Będę sumienną panią premier. Także jak ty. Proszę się podać do dymisji. Nie każ mi powtarzać twojej ostatniej decyzji. Premier Zhang So Jin. W końcu to dzięki tobie.